Powiatu Leżajskiego. Witam zarząd powiatu, szanownych radnych, zaproszonych gości oraz pracowników Starostwa Powiatowego. Szanowni Państwo, informuję, że zgodnie Już momencik, bo tutaj coś mi się z nagrywaniem przyblokowało. Moment, moment. Okej. Szanowni Państwo, informuję, że zgodnie z artykułem piętnastym ustęp jeden a ustawy o samorządzie powiatowym obrady Rady Powiatu są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Informuję, że zgodnie z artykułem piętnastym ustawy z dnia drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych, dzisiejsza sesja Rady Powiatu Leżajskiego odbywa się z wykorzystaniem środków porozumiewania się na odległość, zdalny tryb obradowania. I sprawdzenie listy obecności. Częczyk Lucjan.
Dzień dobry, jestem obecny.
Tomasz Marian.
Dzień dobry, potwierdzam swoją obecność.
Jonko Edward. Jonko Edward. Nie słychać. Kogut Marek.
Dzień dobry, jestem obecny.
Krajewski Franciszek.
Obecny.
Turlej Agata.
Dzień dobry, jestem obecny.
Leszczak Marek.
Jestem obecny, dzień dobry.
Leśko Zdzisław.
Obecny.
Madej Adam.
Dzień dobry, jestem obecny.
Majkut Józef.
Dzień dobry, jestem obecny.
Matuszek Roman.
Dzień dobry, jestem obecny.
Inderska Danuta.
Jestem obecna.
Krzyżowska Halina.
Obecna.
Sroka Grzegorz.
Dobry.
Stasiowski Józef.
Dzień dobry.
Obecny, witam wszystkich.
Trębacz Krzysztof.
Witam serdecznie, obecny.
Wylaś Adam obecny, Wylaś Dorota.
Dzień dobry wszystkim, obecna.
Jeszcze raz Jonko Edward. Widzimy, widzę, ale nie słyszę.
Dzień dobry, jestem obecny. Słychać mnie?
Dziękuję.
Dziękuję.
Informuję, że obecnych jest dziewiętnastu radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność obrad. Informuję, że dzisiejszą sesję zwołałem na wniosek zarządu powiatu, który zaproponował następujący porządek obrad czterdziestej ósmej nadzwyczajnej sesji. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie określenia zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz zatrudnienia osób niepełnosprawnych oraz wysokości środków z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczoną na realizację tych zadań w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia z wojewodą podkarpackim w sprawie przyjęcia do prowadzenia niektórych zadań związanych z kwalifikacją wojskową w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zasad naliczania diet przysługującym radnym. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Czy do odczytanego porządku obrad radni bądź pan starosta chcą wnieść wnioski? Przypominam, że do zmiany porządku obrad sesji zwołanej na wniosek w tym momencie zarządu wymagana jest zgoda wnioskodawcy. Słucham radnych. Pan starosta, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, zgłaszam wniosek o zdjęcie z porządku obrad punktu trzeciego, podjęcie uchwały w sprawie zasad naliczania diet przysługującym radnym. Dziękuję.
Dziękuję. Czy, czy są jakieś inne wnioski? Jeżeli nie ma innych, to przechodzimy do głosowania zgłoszonego wniosku przez pana starostę.
A, a przepraszam, a jakie jest uzasadnienie zdjęcia tego punktu?
Uzasadnienie jest proste, są różne ym, y, wyroki sądowe w tej sprawie i nie wiemy, y, czy mamy y, procedować ten punkt, czy nie. Pismo Państwo ma, macie od pani wojewody, które do nas wysłała, w którym piśmie mówi, mówi się, że może wszcząć w stosunku do nas postępowanie. Więc żeby być pewnym, co robimy, też jeszcze będziemy zasięgać innych opinii w tej sprawie. Nie ukrywam, że takie wnioski podjęły, podjęło wiele samorządów i stąd taka nasza rozterka.
Jak najbardziej, pani starosto. My mamy swój samorząd, pilnujemy, pilnujemy powiatu leżajskiego.
Dziękuję.
I przystępujemy do głosowania imiennego według listy obecności. Za, przeciw, wstrzymuję się.
Proszę, pobyła, żeby były wyłączone mikrofony, bo jest później zakłócenia. Yy, wniosek o zdjęcie z porządku obrad punktu trzeciego, podjęcie uchwały w sprawie zasad naliczania diet przysługujących radnym. Częczyk Lucjan.
Jestem za zdjęciem.
Grabarz Marian.
Jestem za.
Jonko Edward.
Jestem za.
Kogut Marek.
Jestem za.
Krajewski Franciszek.
Jestem za.
Kurlej Agata.
Jestem za.
Leszczak Marek.
Jestem za.
Leśko Zdzisław.
Wstrzymuję się.
Adej Adam.
Jestem za.
Majkut Józef.
Jestem za.
Matuszek Roman.
Jestem za.
Inderska Danuta.
Jestem za.
Rzeszowska Halina.
Jestem za.
Sroka Grzegorz.
Wstrzymuję się.
Stasiowski Józef.
Wstrzymuję się.
Marek.
Jestem za.
Trębacz Krzysztof.
Jestem za.
Wylaś Adam, jestem za. Wylaś Dorota.
Jestem za.
W głosowaniu udział wzięło dziewiętnastu radnych. Za wnioskiem głosowało szesnastu. Nikt nie był przeciw i trzech radnych się wstrzymało. Stwierdzam, że wniosek uzyskał akceptację i przystępujemy do realizacji porządku obrad. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie określenia zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz zatrudnienia osób niepełnosprawnych oraz wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych na realizację tych zadań w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. O przedstawienie projektu uchwały proszę pana Mariusza Koniora, dyrektora Powiatowego Centrum Rodzinie w Leżajsku. Centrum Pomocy Rodzinie w Leżajsku. Proszę, panie dyrektorze.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zgodnie z informacją uzyskaną z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w bieżącym roku na zadania z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz zatrudnienia osób niepełnosprawnych nasz powiat winien otrzymać kwotę dwa miliony dwieście czterdzieści trzy tysiące czterysta czterdzieści jeden złotych. Proponuje się, jest to kwota o sto pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt osiem złotych wyższa niż w roku ubiegłym. Proponuje się, aby podzielić ją w sposób następujący. Kwota sto czterdzieści trzy tysiące złotych miałaby być przeznaczona na realizację zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej. Zadania te są realizowane przez Powiatowy Urząd Pracy. Byłoby tutaj jedno zadanie, finansowanie wydatków na instrumenty lub usługi rynku pracy określone w ustawie o promocji w odniesieniu do osób niepełnosprawnych. Takie zapotrzebowanie złożył Powiatowy Urząd Pracy, jest to zgodne z, z jego wnioskiem. Pozostała część środków, czyli dwa miliony sto tysięcy czterysta czterdzieści jeden złotych, przeznaczona by była na zadania z zakresu rehabilitacji społecznej, w zakres której wchodzi dofinansowanie kosztów działalności warsztatów terapii zajęciowej, tutaj kwota milion dwieście cztery tysiące osiemset złotych. Dofinansowanie uczestnictwa osób niepełnosprawnych i ich opiekunów w turnusach rehabilitacyjnych, kwota sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Dofinansowanie sportu, kultury, rekreacji i turystyki osób niepełnosprawnych, kwota trzydzieści tysięcy złotych. Dofinansowanie zaopatrzenia w sprzęt rehabilitacyjny, przedmioty ortopedyczne i środki pomocnicze, kwota pięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset czterdzieści jeden złotych. I dofinansowanie likwidacji barier architektonicznych w komunikowaniu się i technicznych, kwota sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dodam tylko, że podział tych środków został wypracowany, dokonany wspólnie na posiedzeniu z udziałem Powiatowej Społecznej Rady do Spraw Osób Niepełnosprawnych, Powiatowego Urzędu Pracy i Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za przedstawienie projektu uchwały. Wysoka Rado, otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Słucham radnych. Nie widzę i nie słyszę. Zamykam dyskusję. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Głosowanie imienne według listy. Za, przeciw, wstrzymuję się. Częczyk Lucjan.
Jestem za.
Grabarz Marian.
Jestem za.
Jonko Edward.
Jestem za.
Kogut Marek.
Jestem za.
Majewski Franciszek.
Jestem za.
Królej Agata.
Jestem za.
Leszczak Marek.
Jestem za.
Leśko Zdzisław.
Jestem za.
Madej Adam.
Jestem za.
Majkut Józef.
Jestem za.
Matuszek Roman.
Jestem za.
Liderska Danuta.
Jestem za.
Ryszowska Halina.
Jestem za.
Rota Grzegorz.
Jestem za.
Stasiowski Józef.
Jestem za.
Marek.
Jestem za.
Trębacz Krzysztof.
Jestem za.
Wylaś Adam, jestem za. Wylaś Dorota.
Jestem za.
W głosowaniu udział wzięło dziewiętnastu radnych. Za uchwałą głosowało dziewiętnastu, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Rada Powiatu Leżajskiego podjęła uchwałę w sprawie określenia zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz zatrudniania osób niepełnosprawnych oraz wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych na realizację tych zadań w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia z wojewodą podkarpackim w sprawie przyjęcia do prowadzenia niektórych zadań związanych z kwalifikacją wojskową w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. O przedstawienie projektu uchwały proszę panią Sylwię Jaskułowską, kierownika Biura Zarządzania Kryzysowego i Spraw Obronnych. Proszę bardzo, pani Sylwia.
Dzień dobry. Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Pani Wojewoda Podkarpacki pismem z dnia piętnastego lutego przekazała porozumienie w sprawie powierzenia wykonania niektórych zadań związanych z przeprowadzeniem kwalifikacji wojskowej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Kwalifikacja wojskowa Starostwo Powiatowe w Leżajsku organizuje corocznie, a realizacja tego zadania wynika z artykułu trzydzieści pięć ustęp dwa ustawy z dnia dwudziestego pierwszego listopada z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej Polskiej, która wskazuje starostę jako odpowiedzialnego za przeprowadzenie kwalifikacji wojskową na terenie powiatu. Natomiast rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych i administracji oraz ministra obrony narodowej z dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie przeprowadzenia kwalifikacji wojskowej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zarządzono czas trwania kwalifikacji wojskowej w kraju, która została ustalona na czas od czwartego kwietnia do ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W powiecie leżańskim planuje się kwalifikację wojskową w kwietniu i przewiduje się, że ona potrwa osiemnaście dni. Po przyjęciu zadania powiat leżański będzie realizował określone w porozumieniu zadania, takie jak zawarcie umowy z podmiotami leczniczymi w sprawie przeprowadzenia specjalistycznych badań lekarskich, w tym psychologicznych oraz obserwacji szpitalnej osób stawiających się do kwalifikacji wojskowej, zgodnie ze skierowaniem przewodniczącego Powiatowej Komisji Lekarskiej w Leżajsku, a także pokrywanie kosztów specjalistycznych badań lekarskich, obserwacji tych szpitalnych i badań psychologicznych wykonanych na podstawie tej umowy, a także przekazanie podmiotom leczniczym środków finansowych przeznaczonych na refundację wydatków poniesionych przez te podmioty z tytułu wypłaconych wynagrodzeń lekarzom oraz pracownikom średniego personelu medycznego, którzy brali udział w posiedzeniach komisji w godzinach pracy zawodowej oraz wypłacenie dodatkowego wynagrodzenia osobom wchodzących w skład komisji za udział w posiedzeniach komisji za po, poza godzinami pracy zawodowej. Zadania te realizowane są po uprzednim przekazaniu środków finansowych przez wojewodę podkarpackiego, które są przekazywane corocznie powiatowi leżańskiemu w drodze decyzji dotacji celowej. Podpisanie porozumienia na wykonanie wyżej wymienionych zadań ma na celu usprawnienie procesów związanych z organizacją i przeprowadzeniem kwalifikacji wojskowej na terenie powiatu leżańskiego. Wobec powyższego podjęcie uchwały jest uzasadniona. Dziękuję.
Dziękuję za przedstawienie projektu uchwały. Wysoka Rado, otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Słucham radnych. Nie widzę i nie słyszę. Zamykam dyskusję. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Głosowanie imienne według listy. Za, przeciw, wstrzymuję się. Przeciw, Lucjan?
Jestem za.
Grabarz Marian?
Jestem za.
Jonko Edward?
Jestem za.
Kogut Marek?
Jestem za.
Krajewski Franciszek?
Jestem za.
Turlej Agata?
Jestem za.
Leszczak Marek?
Jestem za.
Leśko Zdzisław?
Jestem za.
Madej Adam?
Jestem za.
Majkut Józef?
Jestem za.
Matuszek Roman?
Jestem za.
Liderska Danuta?
Jestem za.
Pyszowska Halina?
Jestem za.
Soka Grzegorz?
Jestem za.
Kasiowski Józef?
Jestem za.
Marek?
Jestem za.
Trębacz Krzysztof?
Jestem za.
Wylaś Adam, jestem za. Wylaś Dorota? I podaję wyniki głosowania. W głosowaniu udział wzięło osiemnaście. Moment. Halo? Czyli panią Dorotę Wylaś z głosem problem. Pani Dorota Wylaś przekazuje mi, że jest za. Dziękuję. Czyli w głosowaniu udział wzięło dziewiętnastu radnych. Za uchwałą głosowało dziewiętnastu. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Rada Powiatu Leżajskiego podjęła uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia z wojewodą podkarpackim w sprawie przyjęcia do prowadzenia niektórych zadań związanych z kwalifikacją wojskową w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. O przedstawienie projektu uchwały proszę panią Jolantę Marciniak, skarbnika powiatu. Proszę pani skarbnik.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, w uchwale budżetowej Powiatu Leżajskiego na rok dwa tysiące dwudziesty drugi wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się plan dochodów budżetu powiatu o kwotę jeden milion pięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące czterysta sześć złotych i dziewięćdziesiąt, czterysta sześć złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy, w tym dochody majątkowe w wysokości sześćset czterdzieści sześć tysięcy czterysta czterdzieści trzy złote osiemdziesiąt trzy grosze. Jest to dotacja celowa otrzymana z tytułu pomocy finansowej udzielanej między jednostkami samorządu terytorialnego. Są to cztery umowy z dwoma jednostkami samorządu terytorialnego. Dwie umowy dotyczą miasta i gminy Nowa Sarzyna. Pierwsza umowa dotyczy budowy wyniesionego przejścia dla pieszych wraz z oświetleniem w ciągu drogi powiatowej dwanaście sześćdziesiąt pięć R w miejscowości Wola Zarczycka. Pomoc finansowa w wysokości dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Druga umowa dotyczy przebudowy z rozbudową drogi powiatowej numer dwanaście czterdzieści R Wola Zarczycka Nowa Sarzyna, stanowiącej dojazd do części przemysłowej Nowej Sarzyny, wysokość pomocy finansowej sto dwadzieścia tysięcy złotych. Dwie umowy z gminą Grodzisko Dolne. Pierwsza umowa dotyczy przebudowy dróg powiatowych numer dwanaście siedemdziesiąt trzy R Grodzisko Nowe Chodaczów i dwanaście siedemdziesiąt jeden R Grodzisko Dolne Chałupki Demiańskie w wysokości dwustu tysięcy złotych. Druga umowa dotyczy zadania inwestycyjnego przebudowa drogi powiatowej numer dwanaście pięćdziesiąt dziewięć R Gniewczyna Grodzisko Dolne Giedlarowa od granicy powiatów do skrzyżowania z drogą dwanaście siedemdziesiąt R w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych. Pozostałe dochody majątkowe w wysokości jeden tysiąc czterysta czterdzieści trzy złote osiemdziesiąt groszy stanowią wpływy ze sprzedaży wraku samochodu i złomu stalowego. Są to dochody Domu Pomocy Społecznej w Żucie Królewskiej. Dochody bieżące zwiększane są o kwotę dziewięćset czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt trzy złote szesnaście groszy. W tym są to środki z Funduszu Pracy w wysokości pięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy siedemset dwadzieścia dziewięć złotych pięćdziesiąt dwa grosze, dotacje celowe otrzymane z budżetu państwa na zadania bieżące realizowane przez powiat w wysokości czterdzieści dwa tysiące dwieście czterdzieści złotych. Dotyczy to realizowanego w Zespole Szkół Licealnych programu Cybermil z klasą. Dotacje celowe w ramach programu finansowane z udziałem środków europejskich. Jest to nowy, rozpoczynający się program Erasmus plus pod nazwą Kształcenie i szkolenia zawodowe. Kwota środków otrzymana na ten cel to dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące czterysta trzydzieści dwa złote dziewięćdziesiąt dwa grosze. Dotacje otrzymane z państwowych funduszy celowych na realizację zadań bieżących jednostek sektora finansów publicznych to kwota dwa tysiące dwieście trzydzieści dwa złote. Są to środki na obsługę programu Zajęcia klubowe W T Z, środki przeznaczone dla Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Leżajsku. Dotacja celowa otrzymana z tytułu pomocy finansowej udzielanej między jednostkami samorządu terytorialnego na zadania własne bieżące w wysokości siedmiu tysięcy. Jest to umowa z gminą miastem Leżajsk na dofinansowanie otrzymania kompleksu sportowego Orlik przy Zespole Szkół Licealnych w Leżajsku.
Zwiększa się również dochody własne jednostek budżetowych w wysokości dwadzieścia pięć tysięcy trzysta dwadzieścia osiem złotych siedemdziesiąt dwa grosze z tytułu rozliczenia wynagrodzeń pracowników młodocianych za rok ubiegły w wysokości dwa tysiące dwieście czterdzieści dwa złote siedemdziesiąt dwa grosze, rozliczenia kosztów ogrzewania za rok ubiegły w wysokości dwa tysiące trzysta szesnaście złotych, darowizna od osób fizycznych otrzymana przez Dom Dziecka w Nowej Sarzynie w wysokości szesnaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt złotych i darowizna od firmy Ciech Sarzyna dla Domu Dziecka w Nowej Sarzynie w wysokości czterech tysięcy złotych. Zmniejsza się plan dochodów budżetu powiatu o kwotę dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta czterdzieści pięć złotych dwadzieścia jeden groszy, w tym są to dotacje celowe w ramach programów finansowanych z udziałem środków europejskich dotyczących dwóch programów. Pierwszy to jest edukacja zawodowa jako szansa na przyszłość w wysokości sto pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote i drugi program to jest Erasmus Plus realizowany w Zespole Szkół Licealnych w wysokości trzydziestu ośmiu tysięcy osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych i dwudziestu jeden groszy. Te środki nie będą stanowiły dochody w, dochodu w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ponieważ one już wpłynęły na rachunek powiatu w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i znajdują się w nadwyżce budżetowej za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I kolejne zmniejszenie planu dochodów budżetu to jest część oświatowa subwencji ogólnej z budżetu państwa w wysokości pięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery złote. Jest to pismo Ministerstwa Finansów z szesnastego lutego o rocznych kwotach subwencji, wpłat i udziałów w podatkach dochodowych od osób fizycznych i prawnych wynikające z ustawy budżetowej. Zwiększa się plan wydatków o kwotę dwa miliony pięćset czterdzieści trzy tysiące pięćset czterdzieści sześć złotych i czterdzieści sześć groszy na podstawie wcześniej wymienionych umów, czyli są to cztery umowy dotyczące pomocy finansowej, dwie umowy z gminą, miastem i gminą Nowa Sarzyna i dwie umowy z gminą Grodzisko Dolne, środki Funduszu Pracy, umowa na realizację programu Cybermil z klasą, umowa na realizację programu Erasmus plus, umowa dotycząca programu zajęcia klubowe W T Z oraz pomoc finansowa z miasta Leżajsk na utrzymanie kompleksu sportowego Orlik i zwiększenie dochodów własnych w wysokości dwadzieścia sześć tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt dwa grosze z przeznaczeniem na bieżące wydatki Zespołu Szkół Licealnych w Leżajsku w wysokości dwa tysiące dwieście czterdzieści dwa złote i siedemdziesiąt dwa grosze, wydatki bieżące Domu Dziecka w Nowej Sarzynie w wysokości dwadzieścia trzy tysiące osiemdziesiąt sześć złotych i wydatki bieżące Domu Pomocy Społecznej w Brzozie Królewskiej tysiąc czterysta czterdzieści trzy złote i osiemdziesiąt groszy. Zmiana klasyfikacji budżetowej wydatków budżetu powiatu na pomoc finansową dla gminy Grodzisko Dolne w wysokości sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych i przesunięcia wydatków między paragrafami w ramach rozdziału, między rozdziałami w ramach działu oraz między działami zgodnie ze złożonymi wnioskami w łącznej wysokości osiemset osiemdziesiąt pięć tysięcy sto trzydzieści dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy.
Zmniejsza się plan wydatków budżetu o kwotę jeden milion dwieście jeden tysięcy pięćset osiemdziesiąt cztery złote siedemdziesiąt jeden groszy w wyniku ujęcia w rozliczeniu rocznym za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwóch projektów finansowanych środków europejskich, czyli Edukacja zawodowa jako szansa na przyszłość i program Erasmus plus realizowany w zespole szkół licealnych. Na podstawie pisma Ministerstwa Finansów obniżających kwotę do subwencji oświatowej dla powiatu na rok dwa tysiące dwudziesty drugi i zmiany klasyfikacji budżetowej wydatków budżetu powiatu na pomoc finansową dla gminy Grodzisko Dolne sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Przesunięcia wydatków między paragrafami w ramach rozdziału, między rozdziałami w ramach działu oraz między działami zgodnie ze złożonymi wnioskami na łączną kwotę osiemset osiemdziesiąt pięć tysięcy sto trzydzieści dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy. Szczegółowe kwoty zwiększeń i zmniejszeń planu dochodów zawiera załącznik numer jeden do projektu uchwały. Szczegółowe kwoty zwiększeń i zmniejszeń planu wydatków zawiera załącznik numer dwa. Tabela dotacyjna ujmująca nową wysokość wydatków dotacyjnych to jest tabela numer trzy i wydatki, wydatki majątkowe budżetu powiatu otrzymuje brzmienie jak tabela numer dwa do niniejszej uchwały. To jest całość zmian proponowana w tym projekcie uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za przedstawienie projektu uchwały. Wysoka Rado, otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Słucham radnych. Nie widzę i nie słyszę. Wysoka Rado, zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Głosowanie imienne według listy. Za, przeciw, wstrzymuję się. Częczek Lucjan.
Jestem za.
Grabarz Marian.
Jestem za.
Jonko Edward.
Jestem za.
Kogut Marek.
Jestem za.
Krajewski Franciszek.
Jestem za.
Turlej Agata.
Jestem za.
Leszczak Marek.
Jestem za.
Leśko Zdzisław.
Jestem za.
Madej Adam.
Jestem za.
Majkut Józef.
Jestem za.
Matuszek Roman.
Jestem za.
Liderska Danuta.
Jestem za.
Pyszowska Halina.
Jestem za.
Roka Grzegorz.
Jestem za.
Stasiowski Józef. Ślisz Marek.
Jestem za.
Trębacz Krzysztof.
Jestem za.
Wylaś Adam, jestem za. Wylaś Dorota.
Jestem za.
Może jeszcze wrócę. Stasiowski Józef.
Jestem za.
Teraz słychać. Za. W głosowaniu udział wzięło dziewiętnastu radnych, za uchwałą głosowało dziewiętnastu, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Rada Powiatu Leżajskiego podjęła uchwałę w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wysoka Rado, Rado, na tym zamykam obrady czterdziestej ósmej nadzwyczajnej sesji Rady Powiatu Leżajskiego. Do widzenia wszystkim i do zobaczenia. Do widzenia.